Hej, cześć widzowie, w dzisiejszym filmie zagram sobie w pewną grę. Rozpoczynamy serię od zera do kałacha, o tak powiem. I w dzisiejszym filmie sprawdzamy, czy w dzisiejszych czasach jesteśmy w stanie po prostu grać, nie napotykając się na cheaterów. Jak myślicie, czy nam to się uda? Ja tego nie wiem, ale wy już pewnie tak.
W ogóle powiem ciekawostkę, że pierwszy takich meczy, jakie miałem, to spotkałem takiego jednego cheatera, który jedyne co robił, to się kręcił. Zabija wszystkich, ale po prostu się kręcił.
Aha.
Idealnie się po prostu kręcił.
No, tacy są...
Robił sobie tak zwane e, najanka po wylewie.
Ale wracając, zapomniałem powiedzieć o naszym dzisiejszym nietypowym gościu, którym jest Kamix.
No. Hello!
To jest takie... Mm, no niekulturalne powiedzmy.
To widzę, cheat, e, cheat, e, cheatować na W F-ie. Po prostu bierzesz na przykład piłkę sobie od koszykówki i kopiesz ją do bramki i o to chodzi.
Uuu, ależ to była akcja. Przepraszam, że ci przerwałem, ale no nie mogłem pominąć tej akcji, bo zrobiłem dwa takie ładne zabójstwa, jakby to powiedzieć.
Nie.
Oczywiście wszystko jest y, y, jakby w grach, y, nic nie jest na serio. Y,
Sądzę tyle, że na przykład w grze ty, na, na Robloxie gry takie jak Arsenal mają milion cheaterów, ale tam nawet nie ma żadnego antycheata, więc nie ma co się dziwić.
bądźmy szczerzy, w C S-ie też nie jest jakiś najlepszy ten anti-cheat.
Ale tam w ogóle nie ma. I najczęściej to wygląda tak, że osoby, które cheatują tam, to, to wygląda tak. Hmm, polecę sobie kosmos, robią trzysta sześćdziesiąt na innych, używając R P G, który wali jak machine gun.
O Jezu, jaki ja mam celownik. Przepraszam widzowie, że musicie na niego patrzeć, ja, ja go natychmiastowo zmienię. Tak być nie może.
Ja mam fajny celownik, jeśli chcesz.
Ja mam ten y, defaultowy, ale sobie skopię od ciebie.
Jeśli chcesz.
Przepraszam widzowie, że tak się zaśmiałem, ale gościu chyba próbował mnie zabić z kosy, lecz...
O, tutaj jest gościu, który się kręci! Pam, pararata.
Ale też jakby coś to, y, osoba, że się kręci, to nie oznacza od razu, że jest cheater, bo często jest po prostu tak, że ktoś ma y, Z W.
Wiem. Nie chcę, żeby go wywaliło.
Y, tak.
Więc...
Jaku zabrałem zabójstwo.
O! X M.
Uuu, P P W. Chyba tak się powinno czytać jego nick. P P W!
Jak ci się podoba ten... Jak ci się podoba celownik?
Czekam, bo jeszcze nie miałem go e, jakby szansy użyć.
O, widzę cię!
A jakbyście się pytali widzowie, na moim main koncie mam kałacha. I napiszcie w komentarzu, jak oceniacie moją, mój poziom w grze. Chodzi o to, na jaką rangę. Bo jestem ciekawy, jak według was gram.
Okej, zabiłem P W. Jeszcze A C zero dziewięć.
Myślałem, że napisałeś do mnie, że, myślałem, że powiedziałeś, że napisałem do ciebie P W.
Czy to było? <laughs> Tak. Po prostu tak. Napisałem na pewno ci ciebie P W. Mm, P P W. To jest gościu. To jest P P W.
A, yeah, byczku.
O. Ja lubię gości, którzy się kręcą. Jak ja lubię po prostu gości, którzy się kręcą. No.
Dobra, więc widzowie, a mianowicie pewnie zastanawiacie się, czemu jest taki odcinek z uproszczonego. A więc y, chcę pokazywać w tej serii wszystko, że nie będzie y, żadnych y, filmów ukrytych. Siemaneczko widzowie, jesteśmy już w kolejnym trybie, jest to uproszczony y, na overpassie. Y, nad tą mapą zbytnio nie przypadam, dlatego że po prostu na niej nie gram. Ale właśnie zauważyłem y, rzecz, która mnie bardzo boli. Ja zawsze gram tylko uspem, a nie mm, zwykłym, y, a nie P, P dwa tysiące. Dodatkowo jak jest karabin, ja gram S-ką, a nie zwykłą. Lecimy z tym koksem.
O...
A właśnie, y, jeśli jesteście spostrzegawczy, zauważyliście, że ja mam taki dość specyficzny tytuł i jestem ciekawy, y, czy wiecie, z jakiego filmu jest y, jakby nazwa? Bo to jest taki kultowy polski film, taka podpowiedź dla was. I osoba, która będzie po, o, po odpowie prawidłowo, dostanie ode mnie serduszko.
Kurde, tym razem nie zabrałam ci kill. A! Widziałem to! Widziałem, akurat tam wpadłem i zacząłem strzelać.
I co? I co? I otwieram! Zostawiacie subika i łapeczkę za tą akcję. <laughs> Ale, ale jak ja to zrobiłem?
Ja już idę to zrobić.
Jestem z siebie dumny. Szkoda, że tylko trzymam zabójstwa, bo zrobiłem ich więcej. Jestem pierwszą osobą, która aż tyle M V P ma.
Bo ja.
No więc jeśli chcecie więcej y, Kamiksa na y, filmach, no to napiszcie y, chcę Kamiksa.
Oczywiście kiedy dostajesz... Już zginąłeś.
Ja cię, jakie te rundy są szybkie i łatwe. Okej, widzowie, jesteśmy już teraz na latającym skaucie na mapie Daisy. Nie wiem, czy tak, w taki sposób powinno się ją wymawiać. Jeżeli nie, no to będzie poprawka w komentarzach oczywiście. Jezu, co ja zrobiłem?
U nas się kręcą, no ja nie mogę.
Czekaj.
Chyba zaraz spikuję ich.
U nich też się kręci.
Ale u nas więcej.
Czekaj, u nas ile się kręci.
C S G O O P zero zero siedem. Jest nawet nawet.
Tak, jeden gościu chyba cheatują.
Nie żartuj sobie, no nie.
Zabił mnie przez ścianę, na powtórce widziałam.
Aha, to X D. Sama nazwa naszego filmu coś mówi o dzisiejszych czasach w Counter Strike Global Offensive.
E, na razie to widać tylko...
A wracając, jeżeli podobają wam się filmy z, z takiej, jakby takie, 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 jakby ta, takie, takie serie, zostawcie łapeczkę i napiszcie w komentarzu, bo jestem ciekaw.
Znowu trafił mnie. Już wiem, jak to wygląda.
Ja chcę zobaczyć.
Gościu, gościu, na, gościu strzela byle gdzie. I dostaje
Tak, gościu ma trigger bota. Dobra.
za chwilę go zgłoszę.
Niestety muszę go zreportować. No, nie chciałbym, ale jestem zmuszony, bo nie, ch- nie chciałbym, aby...
By the way, ta osoba ma kilka...
Najlepszą taktyką jest chyba po prostu unikanie cheatera. Jak na razie zauważyłem. Znaczy, to ja podejrzewam, że to są po prostu konta, które y, pójdą później na sprzedaż. Jako tak zwane y, czyste konta.
Chwilę później yy, dostaną te konta banem, bo mają tyle... Nie.
No widzisz, co u nas się dzieje. U nas kot już również się odpalił. Mm. I to jest smutne. Y, jak, jak trzy lata temu grałeś w C S A, y, to cheater był raz na dziesięć rozgrywek.
Że u nas na Discordzie jest jedna osoba, która ma...
Teraz cheater jest dziesięć na jedną rozgrywkę. <laughs>
Ja powiem, że ostatnim razem, kiedy zaczynałem C S A niedawno, to wyglądało tak, że spotkałem jednego cheatera, który to, to po prostu było piękne. Wystrzelił się w kosmos, zrobił trzysta sześćdziesiąt no scope, a następnie e, gdyby to nie, nie był C S, to pewnie by zrobił default dance'a.
Znaczy, jak jeszcze na przykład ktoś odpali W H i jakby tak, jak powiem tak, y, y, nie że toleruje, ale mm, no już W H bardziej zaakceptuje niż takiego chamskiego cheata, że gościu się stoi na spawnie i się kręci, wszystkich zabija po headach, no bo wtedy już jakby tej rozgrywki wcale nie ma, y, bo nie mamy żadnej ingerencji w grę, a jak jest wallhack, to zawsze można, nie wiem, jakieś granaty porzucać, wtedy on, y, krótko mówiąc, zginie i będziemy mogli normalnie grać. A jak jest taki y, aimbot i triggerbot, w ogóle wszystkie cheaty, to już wtedy tej rozgrywki nie ma. Y, szkoda, że...
Powiem ci, że jedna, jedna osoba wbiła elitę, mając cheaty dokładnie, to miała bardzo małego aimbota i na małą przestrzeń. No i dobiła do elity bez żadnego zgłoszenia.
Więc no.
Smutne teraz jest to, że u nas gościu, który jest pierwszy, ma sz- drugi stopień i widać, że ma cheaty. No nie będę tutaj ten.
Ja mam trzeci H E S
Ja pierwszy. <laughs> Ostatnio przeglądając internet yy, i widzowie wysyłali mi tak zwane konta, konta na sprzedaż z Overwatchem. Na czym to polegało? Jest takie konto.
Overwatch.
Jest, nie, chodzi mi o to, że w jaki sposób jakby, bo na przykład takie konto było wystawione za cztery złote.
Wiem. Na przykład pod,
Polegało to na tym, nie, po prostu takie boty jak teraz siedzą i po prostu one nabijają stopień i godziny i później, bo wystarczy mieć tylko golda jedynkę.
wiem. Też. Demolka, demolka.
Super! Zobaczcie na, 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 na ten mecz. Jestem sam i boty.
Jeden.
Widać, widać, że gościu, że nasi przeciwnicy nie wiedzą o taktykach C S A i tutaj jakby stopień jest adekwatny do ich poziomu gry.
No.
Yy, zaraz, jeżeli zobaczę na czacie report, to się nie zdziwię, o tak powiem. <laughs> Ej, ej, nasze awatary nie powinny się łączyć, a się łączą.
Ej, czekaj. Random. Nie wiem dlaczego, ale kiedy z siebie słyszę, to ja mam takie... Jak ja brzmię.
Kurczę, chciałem zrobić takie, wiesz, akcje takie, wow, ale mnie wyszło.
No.
Tu na dole, strzelaj, tu po prawej od razu.
Dobra.
Co ty robisz? Tu, tu, tu strzelaj. Ja chyba mu- będę musiał do tytułu na, dodać e, funny moment. To jest właśnie taki poziom. Mówię ci po prawej, strzelaj, a ty czekasz, aż wychyli, aż, o, aż go zobaczysz, dopiero strzelaj. Nigdy nie, nie uczyłeś się skanów? Shift, używaj shifta. Minus dziewięćdziesiąt. Wychylaj i strzelaj do niego, to od razu po prawej. Schowaj się, tu schowaj się. Nie, bierz kałacha do ręki i cofaj, bo ci widać broń. Kałacha! Kamix! Dobra, wychodź, nie masz czasu. Stream! To zmienia kos na kosę, kiedy ma akcję.